Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles u mnie na kanale. Pod poprzednim materiałem z tej gry zostawiliście tyle oto pozytywnych ocen, ponad 700 łapek w górę, także fajnie by było, gdyby ten wynik udało nam się pobić, albo chociaż do niego zbliżyć. A dzisiaj naprawdę fajny odcinek, ponieważ pokażę wam, jak wygląda nowa mapa, zobaczymy sobie, jak ona wygląda na sandboxie oraz przejdziemy naprawdę ciekawe wyzwanie od profesora Zło. Także nie zamierzam przedłużać, zanim zaczniemy, chciałem was jeszcze zaprosić na G2A, link do strony znajdziecie w opisie, także jak macie ochotę, to sobie zajrzyjcie, a być może znajdziecie tam jakąś fajną grę po naprawdę korzystnej cenie. A tymczasem my przechodzimy już do właściwej części tego materiału. W ogóle masakra, mam już siwe włosy na głowie, takie pojedyncze, nie wiem, czy we wstępie zwróciliście uwagę. Nie wiem, 22 lata i już siwe włosy. Moi drodzy, jesteśmy na sandboxie, tu jest nowa mapa, tak wygląda nowa mapa, jaka została dodana w najnowszej aktualizacji, nazywa się Marsh, bo chyba tak należałoby to przeczytać. Jest to nic innego jak takie bagno, naprawdę fajne, w sensie podoba mi się koncept tej mapy. Zobaczmy sobie, jak lecą tutaj baloniki. Jest mało miejsca, nie jest to mapa, okej, już widzę, jak lecą, lecą po tej. Jest dosyć długa, na pewno fajnie i teraz pytanie, czy tu można stawiać, czy tu jest woda, czy tu jest normalnie... Okej, prawdopodobnie tu jest woda. Jeżeli tu jest woda... Ciekawe, czy to jest woda? Ojejku. To jest raczej w takim razie dosyć długa mapa, bo... Znaczy, to, że długa to jest mapa, to widać było od początku, ale chodzi mi o to, że faktycznie można tu zbudować solidną defensywę, tak? Bo niektóre mapy są długie, ale jest mało miejsca, żeby postawić cokolwiek. A tutaj, no to zobaczcie, aż się prosi na przykład, żeby tutaj dać reaktor, nie? I on naprawdę byłby mega mocny. Dodatkowo, no... Możemy grać tutaj również tymi łódkami. Jest mało miejsca na farmy, jak już powiedziałem. Czy tutaj można postawić farmy? Na środku nie można, ale nie, w sumie tak mało miejsca nie ma, bo... Czekajcie, bo można pewnie ze dwie można postawić? Tu jedną. I co? Tu drugą? Pewnie tu drugą. Dało się drugą tu postawić. Cyk. Okej. I tu da się gdzieś farmie... Tu na pewno ze trzy. Nie no, moi drodzy, to naprawdę długa mapa. Myślałem, że to będzie taka mapa, że nie będzie tu gdzie stawiać różnych jednostek, a tu widzę, że naprawdę jest sporo miejsca. I no, jakby kształt tej mapy jest taki, że tutaj naprawdę na przykład konkretnie można się bronić, bo zobaczcie, balony tutaj lecą naokoło, no to wiadomo, Ice Monkey albo na przykład tak shooter, idealnie. Idealnie by tu funkcjonował, nie? Tak samo jak tutaj ten reaktor. No moi drodzy, naprawdę nie mogę się doczekać, aż mi tę mapę wylosuje. Bardzo żałuję, że nie ma jej na dzisiejszym wyzwaniu. Dzisiejsze wyzwanie jest z poziomu easy. Ogólnie jeżeli chodzi o najnowszą aktualizację, to poza mapą oczywiście pojawiły się drobne zmiany w balansie, ale nie mogę znaleźć ich listy. Nie mogę znaleźć listy zmian, ponieważ na Steamie jest napisane, że wszystkie zmiany są Here, tak jest napisane tutaj i myślałem, że wiecie, będzie można kliknąć, będzie jakieś hiperłącze, tak? Coś, co mnie przeniesie na jakąś stronę, gdzie będą wszystkie zmiany, a nie da się tego kliknąć, więc nie wiem, czy to jest błąd, czy nie. Tak czy owak nie wiem, jakie są zmiany, jeżeli chodzi o balans. Także tak naprawdę na chwilę obecną wiem tylko, jak wygląda po prostu nowa mapa. Co zresztą przed sekundką wam pokazałem. Ogólnie też wracając myślami może do tego, co teraz robimy, czyli do wyzwania. Już je raz grałem, także wiem, że najrozsądniej jest zacząć zamrażającą małpką. Jeżeli zaczniecie od łódki, no to będziecie mieli problem, bo... Okej, zagrajmy tak i w czwartej rundzie myślę, że możemy dać Better Soil, żebyśmy więcej sobie z tego dostawali. I teraz już musimy postawić łódkę. Okej, postawmy łódkę, bo zaczną lecieć właśnie szybkie balony, które no, trochę nas będą podgryzały. Postawmy może igiełki w tym miejscu. No i co, weźmy sobie Twin Gunsy, żebyśmy mogli te różowe balony chociaż troszeczkę zatrzymać. W każdym razie, jeżeli zaczęlibyście od łódki, to mielibyście problem z grupami balonów, a kształt tej mapy jest taki, że zamrażająca małpka jest naprawdę tutaj mega, mega fajna. Na samym początku, co wydaje mi się zresztą <laughs> teraz bardzo dobrze widać. Dobra, dostałem sobie drugą łódkę, albo nie, nie dostałem drugiej. Ulepszam tutaj na te rozpryskowe pociski, one są bardzo, bardzo mocne. No i co? Teraz jeżeli kupię to ulepszenie, to tutaj zobaczcie, że ta zamrażająca małpka ma troszeczkę zasięgu, więc ja zyskując, na tym ulepszeniu, zyskując zasięg tej zamrażającej małpki, będę w stanie tu atakować. Czy to widać? Widać, okej. Więc jest to jakby jak najbardziej ulepszenie, które mnie powinno zainteresować. Ale muszę też pamiętać o farmieniu. Farmienie jest również bardzo, bardzo ważne. Więc tutaj też nie mogę przysnąć, jeżeli po prostu chodzi właśnie o zbieranie pieniążków. Wydaje mi się, że w tym momencie w ósmej rundzie zagramy ponownie Better Soil. Powiem szczerze, nie pamiętam, jak grałem poprzednio, bo tak jak mówię, już raz grałem to wyzwanie i powiem wam, dopiero za drugim razem udało mi się je przejść. Mówię dopiero, no bo jednak jest to wyzwanie z poziomu easy, więc okej, myślę, że to bezstresowo można sobie zboostować. Mamy range boosta tutaj w tym wyzwaniu i teraz zobaczcie, co ten range boost robi. W sensie, jaki duży zasięg ma ta zamrażająca małpka. Ona jest totalnym terminatorem na tym range boostie, naprawdę, ma taki duży zasięg. To jest masakra. Dobra, już powolutku będę stał tutaj jedną małpkę i ją będę chciał ulepszyć 3-0 na początek, dlatego że będę chciał, aby ona zdejmowała kamuflaż. Żeby ona zdejmowała kamuflaż, bo zauważcie, że zamrażająca małpka nie jest w stanie oczywiście tutaj klepać balonów z kamuflażem.
Tak, tak samo jak łódka, więc no jakby potrzebujemy czegoś, co to kamo byłoby w stanie zdjąć. I tutaj właśnie to trzecie ulepszenie po lewej stronie daje nam taką możliwość. Ogólnie jak macie właśnie tak ulepszone, trzecie ulepszenie po lewej stronie, to tu zmieniacie, pojawia wam się coś takiego. I to wtedy nie strzela, ale zdejmuje kamo. To jest bardzo, bardzo fajne. Ok, myślę, że mogę zagrać Better Soil ponownie. No i teraz tak, kupmy sobie to, kupmy sobie to. Kupmy sobie tutaj znowu, pyk, w ten sposób. No i mamy już trzy łodzie podwodne. Ogólnie ta mapa jest taka dosyć trudna, bo tylko tutaj można stawiać te łodzie podwodne. I nie wiem, czy da się cztery zmieścić. Wydaje mi się, że może by się dało. Jak tak się zastanawiałem nad tym, to wydaje mi się, że może byłaby taka szansa, ale no nie próbowałem. Grałem wcześniej z trzema i jakoś się udało, jakoś się udało. Na pewno będziemy musieli sobie tutaj ulepszyć tę zamrażającą małpkę. Tu kupmy pocisk, ten pocisk balistyczny tutaj też jest bardzo fajnym ulepszeniem, które powinno nam sporo dać i myślę, że nie musimy... Myślę, że może bym... Kurczę, czy ja bym tego nie chciał zboostować, bo to wygląda tak bardzo niepokojąco. Ok, zbierzmy na pewno golda z farmy i na pewno będę chciał reaktor zaraz ulepszyć. W ogóle jak używacie tego range boosta i macie reaktor, to tak mega dobrze działa. To wam zaraz pokażę, bo jakby no zasięg reaktora też się zwiększa i to naprawdę robi wrażenie. On ma wtedy taki potężny zasięg. Ogólnie jak ulepszacie na reaktor, no to on wtedy zaczyna już zadawać damage. Już nie tylko zdejmuje kamuflaż, ale również zadaje damage, co jest bardzo, bardzo ważne. No i teraz tak, będę starał się kupić dwa ulepszenia po prawej stronie zamrażającej małpki. Jedno to takie z tymi odłamkami jest mega, mega mocne. Ja już parę razy pokazywałem, jak ono działa na kilku wyzwaniach. Okej, chyba w ogóle to jest chyba runda, w której on nie będzie raszował. Zaraz sobie... Okej, zdecydowanie. Dobra, ulepszmy. Cyk, na spokojnie. Czekamy, czekamy, czekamy. Cyk, zamrażamy, zwiększamy zasięg. Robimy range boosta i zobaczcie, jak to mega fajnie działa, widzicie? Te odłamki takie. <laughs> One mega fajnie działają, ale ich jest... One dobrze działają tylko jeżeli jest jeszcze jakaś warstwa, w sensie tylko jeżeli jest dużo baloników, bo tych odłamków jest tym więcej, im więcej jest baloników. Gdybym ja na przykład zostawił same te sterowce, nie miał nic, co byłoby w stanie zbić tę warstwę sterowcową, to znaczy nie byłoby też pod tymi sterowcami żadnych balonów, ani nic z tych rzeczy, leciałyby same sterowce, to ta małpka by sobie nie poradziła. <laughs> Ta małpka by sobie wtedy nie poradziła. A tak to naprawdę, naprawdę, naprawdę poszło dobrze. I wydaje mi się, że to jest koniec wyzwania, ale nie jestem pewien, bo do tego momentu pamiętam, że dotarłem. Dalej, dalej nie grałem, więc tak naprawdę ciężko mi powiedzieć. Ale wydaje mi się, że jest to koniec wyzwania.
Do 21 rundy chyba mieliśmy przeżyć. Mam jeszcze jednego boosta, także jak najbardziej myślę, że bez większego problemu. Aczkolwiek, no, tak jak widzieliście, nie, powiem wam, no mówię, mi się udało dopiero za... Okej, zboostujmy teraz i patrzcie, jaki reaktor ma zasięg. To jest cały zasięg teraz reaktora. Mega, mega <laughs> kozackie to jest, w sensie ten Powers, ja już naprawdę parę razy się przekonałem, że te Powersy to potrafią cuda czynić na niektórych wieżyczkach. No zobaczcie, reaktor z takim zasięgiem to jest naprawdę mega, mega sprawa. Ale moi drodzy, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Wiem, że dosyć krótko. Chciałem przejrzeć tę nową mapę, no i chciałem zrobić to wyzwanie. Także wydaje mi się, że mam nadzieję, że był dla was ciekawy, mimo że taki dosyć krótki. Życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło oczywiście. No teraz ciężko nie trzymać się ciepło, nie? Przynajmniej tak jak dosłownie to interpretujemy, bo nie wiem jak u was, ale we Wrocławiu jest mega ciepło. Jak to nagrywam, to właśnie też takie nagrywanie takich krótszych odcinków to mi sprzyja, bo przynajmniej jak nagrywam za dnia, bo no jest naprawdę gorąco tutaj w pokoju. Także no, ja już nie przedłużam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, już to mówiłem, cześć!